Cześć, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony jednemu konkretnemu rodzajowi garderoby, a mianowicie małej czarnej sukience, która przez lata od jej powstania przeszła niesamowitą metamorfozę, która ma w tej chwili bardzo wiele różnych form i która cały czas jest w kanonie elegancji. W bardzo wielu podręcznikach dotyczących stylu mówi się o tym, że warto mieć taką jedną małą czarną w szafie, że mała czarna jest takim elementem, który nie wyjdzie z mody, że możemy ją stylizować w różny sposób, dobierać do typów urody, do typów naszej figury i tak dalej, i tak dalej. Ale yy, chociaż w, myślę, że wszyscy wiemy, czym jest mała czarna, to myślę, że wszystkich faktów dotyczących małej czarnej nie znacie i właśnie takie dziesięć faktów chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Fakt pierwszy. Jeszcze sto lat temu czerń była kolorem, który absolutnie nie był dobrze widziany na salonach. To dzisiaj jest często tak, że kiedy myślimy, jak tu się elegancko ubrać, zakładamy na siebie rzeczy w kolorze czarnym. Proste, czarne ubrania, czarne sukienki. Ten kolor kojarzy nam się nie tylko z żałobą, ale z elegancją. A jeszcze w sto lat temu a, był to kolor, który y, był zarezerwowany jedynie dla y, czasu żałoby. Y, co więcej, nie był on dopuszczany w żadnych innych momentach życia, bo było to bardzo źle widziane, jeżeli ktoś zakładał na siebie ubrania w kolorze czarnym. Także y, niby minęło od tego czasu niecałe sto lat, a zupełnie inaczej dzisiaj podchodzimy do koloru czarnego i do małej czarnej. Fakt drugi. Sukienka, którą myślę, że moglibyśmy nazwać taką małą czarną, aczkolwiek według ówczesnej mody była ona długą sukienką, pojawiła się po raz pierwszy pod koniec dziewiętnastego wieku na obrazie Johna y, Singera Sargenta. Ten obraz nosił tytuł Portret Madame X i przedstawiał właśnie, tak jak tu widzicie, kobietę w czarnej, wydekoltowanej wieczorowej sukni. Ten obraz spotkał się z bardzo negatywnym odbiorem, a ówczesnemu społeczeństwu nie mieściło się w głowie, że ktoś, a tym bardziej elegancka kobieta, mogłoby, mógłby założyć, mogłaby założyć ubranie w kolorze czarnym, nie będąc wdową, nie będąc w żałobie. Także nie był to jeszcze czas, kiedy świat był przygotowany na triumfalne wejście małej czarnej.
Fakt trzeci. Mała czarna, czyli taka sukienka, jaką znamy dzisiaj, pojawiła się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Autorką tego projektu jest Coco Chanel, a ludzie, społeczeństwo po raz pierwszy zobaczyło ją na ym, kartach magazynu Vogue. Zresztą ym, redaktorzy magazynu Vogue nazywali tę sukienkę ym, sukienką Ford, żeby nawiązać jakby do słynnego powiedzenia Henry'ego Forda, że jego samochody produkowane są w każdym kolorze, pod warunkiem, że to będzie kolor czarny. Tak też było z sukienką um, Coco Chanel. Um, od razu cała produkcja była oparta tylko o czarny kolor. Fakt numer cztery. Motywacją do stworzenia tej sukienki dla Coco Chanel była śmierć mężczyzny, którego kochała, po którym chciała nosić żałobę, natomiast nie mogła tego robić, ponieważ mężczyzna był żonaty. I jakby, żeby pokazać, że czerń nie jest tylko symbolem żałoby, ale jednocześnie przyjąć także ten taki zewnętrzny wyraz żałoby na siebie, stworzyła właśnie tę sukienkę. Fakt numer pięć. Tajemnicą powodzenia i bardzo ciepłego przyjęcia sukienki czarnej, sukienki wieczorowej, sukienki całodziennej, czyli po prostu małej czarnej, w tamtym okresie był fakt, że było to w czasach wielkiego kryzysu. I prosta, czarna sukienka, bez żadnych ozdób, była świetnym elementem takim podstawowym, była świetną bazą do tego, żeby żonglując dodatkami, biżuterią, nakryciami wierzchniimi i tak dalej, i tak dalej, tworzyć różne kreacje, różnie wyglądające, dziś byśmy powiedzieli, stylizacje na jednej bazie. Było to rzeczywiście bardzo dobrze przyjmowane, ponieważ elegantki nie musiały już przy każdym wielkim wyjściu zmieniać kreacji, ale miały jedną sukienkę, sukienkę, która była bardzo na topie i sukienkę, którą za pomocą dodatków mogły zmieniać w różnego rodzaju um, stylizacje. Fakt numer sześć. Do popularności sukienki małej czarnej przyczynił się niewątpliwie film Śniadanie u Tiffany'ego, gdzie Audrey Hepburn, grająca główną postać, postać Holly, nosiła właśnie taką sukienkę, była ubrana właśnie w taką sukienkę, a do dzisiaj zresztą elegantki kopiują wręcz nawet tę, tę, tę kreację, tę stylizację, a prawdziwa sukienka, oryginalna sukienka Audrey Hepburn z tego filmu została sprzedana na aukcji za siedemset tysięcy dolarów.
Fakt numer siedem. Mała czarna bardzo szybko stała się także kostiumem scenicznym. Całkowicie świadomie wykorzystywała ją na scenie Edith Piaf. Dzięki temu, że była ona ubrana właśnie w taką czarną, prostą sukienkę, bardzo skromną, bardzo taką powściągliwą w wyrazie, słuchacze mogli skupiać się na niej, na jej mimice podczas wykonywania piosenek, no i przede wszystkim na jej śpiewie. Fakt numer osiem. Nie ma chyba dziś żadnego projektanta mody, który w swoich kolekcjach nie miałby małej czarnej. Oczywiście te małe czarne wyglądają bardzo różnie, w zależności od tego, jaki styl ma dany projektant, ale kiedy przyjrzymy się pokazom mody, niezależnie jakie to będą kolekcje, jakiego projektanta, albo na jaki sezon, albo na jakie lata, to gdzieś tam na pewno na wybiegu takie małe czarne zobaczymy. Karl Lagerfeld powiedział kiedyś, że w małej czarnej kobieta nie może być ubrana nigdy ani zbyt skromnie, ani zbyt elegancko. Jest to taka sukienka, która ym, zbudowana odpowiednio, wyposażona jeszcze w odpowiednie dodatki, może być taką sukienką akurat na bardzo różne okazje. Stąd też często mówią o tym projektanci: nie wiesz co założyć, poszukaj małej czarnej w swojej szafie. Fakt numer dziewięć. Jeśli chodzi o nazwę Mała Czarna, to możemy ją odnaleźć także w perfumach. Mamy na przykład La Petite Robe Noire Guerlain albo Little Black Dress Avonu. I fakt numer dziesięć. Istnieją kultowe sukienki, sukienki małe czarne, które przeszły do historii, do historii mody. Bardzo często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że taką sukienkę albo też bardzo mocną inspirację tą sukienką widzimy. Zobaczcie, jakie to są sukienki.
Autorem tej słynnej kreacji był francuski projektant Givenchy. Um, przyjaźnił się on z Audrey Hepburn od dawna, aczkolwiek początki ich nie były łatwe. Givenchy miał projektować ubrania do filmu Sabrina, gdzie Audrey Hepburn grała główną rolę, ale spodziewał się, że na zdjęcia przyjdzie inna gwiazda i ona właśnie będzie grała tytułową rolę Sabriny, Katharine Hepburn. Był bardzo niemile zaskoczony pojawieniem się Audrey Hepburn, wręcz nawet nie chciał projektować kostiumów, ale aktorka przymierzyła jego sukienki i w tym momencie efekt był oszałamiający. Zachwycony projektant stwierdził, że będzie dla niej projektował wszystkie kreacje, jakie tylko sobie zażyczy, i tak powstała także ta sukienka.
dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Diana założyła na siebie tę właśnie piękną, seksowną, koktajlową sukienkę i udała się na coroczną imprezę w londyńskim Hyde Parku. Tej samej nocy książę Karol ogłosił, że nie był jej wierny, że od lat zdradza ją z Kamilą. Ale to właśnie o Dianie pisały wszystkie gazety następnego dnia. Jej kreacja była kreacją, którą założyła kobieta pewna siebie, niezależna, która nie potrzebowała ani Karola, ani rodziny królewskiej i ta sukienka przeszła właśnie do historii. I kolejna mała czarna, a w niej piękna Cindy Crawford, sukienka typu bandage dress, czyli taka bardzo mocno obcisła, a jednocześnie wygodna, ponieważ jest też z takiego elastycznego materiału. No, przyznacie sami, że wygląda pięknie, seksownie, a jednocześnie też elegancko. Oscary dwa tysiące dwunastego roku. Pojawia się ona, Angelina Jolie, w pięknej sukni z bardzo wysokim rozcięciem. Stojąc, pokazując się fotoreporterom, gra nogą, czyli umiejętnie odsłania tę seksownie połyskującą z rozcięcia nogę i od tego czasu ta gra nogą nie tylko staje się um, tutaj przedmiotem memów, ale również naśladują ją inne y, aktorki, inne gwiazdy na czerwonym dywanie, a sukienka wchodzi do y, historii mody. I najnowsza z sukienek, a w niej piękna Lady Gaga na premierze filmu House of Gucci, miała bardzo prostą sukienkę, czarną, małą czarną, a na to założyła taką narzutkę, w której wyglądała rewelacyjnie, jak prawdziwa gwiazda, jak diwa. Osoby, które komentowały później, znawcy mody określili, że w ten sposób mała czarna została unowocześniona i no, tutaj weszła także do historii <laughs> tak naprawdę ta kreacja.
Kochani moi, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. A dziękuję Wam, że jesteście. Witam przy okazji wszystkich moich nowych widzów na tym kanale. Nie mniej serdecznie, jak zawsze, witam tych widzów, którzy do mnie powracają, którzy mnie wspierają. Bardzo się cieszę, że możemy dalej ten kanał rozwijać. Do zobaczenia w czwartkowym vlogu.